Wiem, że filmów o blokadzie rachunków bankowych było już sporo, ale chciałem tutaj pokazać następną ciekawą blokadę. Otóż człowiek zainwestował w kryptowaluty, jak możecie zobaczyć, został namówiony do tego, ale myślał, że tak naprawdę kupuje akcje P K N Orlen. Otóż musicie wiedzieć, prowadząc handel w trybie P dwa P bądź prowadząc zupełnie inne kantory kryptowalut, że nie zawsze ten klient, który do Was przychodzi, on jest świadomy tego, co się dzieje. Oni, ci ludzie są namawiani przez najróżniejsze osoby do tego, żeby kupić kryptowaluty albo że, uświadom-, że są przekonywani, że tak naprawdę kupują coś zupełnie innego. Później skarżymy takie postanowienia, czasami wygrywamy, czasami przegrywamy. Tutaj jedno z, nazwę to delikatnie, z najdziwniejszych orzeczeń sądu, gdzie sąd stanął ewidentnie po stronie tego pokrzywdzonego, kompletnie ignorując interes, e, osoby, która prowadzi kantor kryptowalut, wskazał, że środki należy zwrócić do pokrzywdzonego, że tutaj pokrzywdzony myślał, że kupuje akcje P K N Orlen, a my wydaliśmy te kryptowaluty, no na, nasza wina, my jesteśmy stratni x tysięcy złotych jako osoba prowadząca kantor kryptowalut i to jest już nasz problem. Możecie przeczytać tutaj fragment, oczywiście to wyciąłem tylko fragmencik tego uzasadnienia, ten najbardziej kluczowy. Fatalna sytuacja. Do czego zmierzam? Prewencja. Jeśli masz problemy z blokadami rachunków bankowych albo zamierzasz otworzyć kantor kryptowalut, porozmawiajmy o prewencji, żeby nie trzeba było robić, e, zaskarżeń, bo te zażalenia to już jest ta ostatnia droga. Mój sposób działania polega na tym, że robimy prewencję. Jak zrobić tą prewencję, o tym możemy porozmawiać, bądź mogę Ci powiedzieć mailowo.